Gdzie dziękuję tym, którzy występują w obronie księdza arcybiskupa, jego imienia dobrego. Broniąc księdza arcybiskupa, bronimy tego, co katolickie i polskie. Proszę ojca, to, co ten arcybiskup zrobił dla Kościoła, to niechby każdy zrobił i dla Polski. Niech zrobił maleńki procent albo powiedziałbym jakiś no, setną procenta. To, co on zrobił. I za to się należy wdzięczność. Wdzięczność. Wprowadził Pana Boga do wojska. Ile zrobił w archidiecezji, a to było niełatwe, a ile zrobił w archidiecezji, w diecezji warszawsko-praskiej, a teraz poszedł w taką trudną sytuację do Gdańska. Ta sytuacja z całym no, Stella Maris. Tam jest potworny problem. Jak to spłacić to wszystko? Jak